Jesteśmy tutaj na terenie, na którym są zabytkowe wagony. Całkiem pyszne. Jakie mogą być roczniki tych wagonów?
Ustalenia. Prawdopodobnie lata 50.
Troszkę stare.
Troszkę stare, zobacz, wszystko w drewnie, nie?
No, trochę to ma.
No tutaj jeszcze kawałek logo PKP z orzełkiem, z koroną. Więc zmierzamy do tej wspaniałej lokomotywy. No, wygląda to całkiem fajnie.
O, to jest to.
No, świetnie to zachowane jest, naprawdę.
Całkiem, całkiem.
Rewelacja.
Siemanko, z tej strony ekipa ExploRide Urbex i gościnnie jest z nami ekipa Urbex Team Kwidzyn i oczywiście Anna and Robson.
Standardowo.
I oczywiście ja. I jak widzicie, jesteśmy tutaj na terenie, na którym są pociągi, wagony. Mamy zabytkowe wagony. Całkiem pyszne. Tylko trochę zdewastowane, jak widać po oknach.
Wbijamy do środka.
Ale zaraz zobaczymy, jak wyglądają w środku.
Metrek to.
Centralnie.
Zobacz, wszystko jest drewniane, nie?
Nie jestem pewien, czy to nie był czasami wagon sypialny.
Mhm.
Sleepingowy.
To jest jeszcze
Jakie mogą być roczniki tych wagonów?
ustalenia. Prawdopodobnie lata 50.
No, to troszkę stare.
Troszkę stare, zobacz, wszystko w drewnie, nie?
No, trochę to ma.
Ten, znaczy, nie, to chyba sleepingi niekoniecznie.
Zabytek. Jak się wszystko ładnie łuszczy.
Myślicie, że to było sypialne?
Żeby nie były tak powybijane, nie?
To jest sypialnia, ewidentnie.
Tak?
Nie, nie, to wcześniej jak żeśmy byli, Grzegorz, nie było tak porozwalane.
To był ładny stan.
Zobaczcie, kanapki. Tutaj też.
Dewastują to wszystko, nie?
Niestety.
No trochę, no jak to trochę to stoi, to nie dziwne.
Stawiam na to, że to był wagon sypialny, chociaż mogę się nie mylić, mogę się mylić.
No jak jest takie piętrowe, to na 100%.
No.
Mhm.
No.
Bo bardziej szczegółowej informacji na temat właśnie tej kuszetki nie znalazłem.
Tak.
Co to jest za model? Wiem tylko tyle, że mogą być właśnie z lat 50., ale nie muszą. Mogą być starsze, mogą być trochę nowsze.
A że tak się spało w korytarzu normalnie? Tu już krzoki wychodzą przez okno.
Kiedyś może. To już dewastacja na bogato.
Nawet porosły tutaj w środku.
Pokój mieszkańcom tego wagonu.
JP. Dziękuję. Znaczy ja tu nie mieszkam, ale to...
A eksploratorom nikt pokoju nie rzuci.
Takie grzejnioki.
Żeberka. Jeszcze nie zezłomowane.
To się stało. Tak. No ale wydaje mi się, że to są lata 50., jeżeli chodzi o produkcję tego wagonu. No nie wiem, po tych kaloryferach chociażby. Mogę to stwierdzić.
Nie wiem, może ktoś interesujący się tematyką kolejową na pewno skomentuje.
Niech Paweł Książek skomentuje.
Mamy taką nadzieję, bo naprawdę nie dorwałem.
Pawle, tutaj właśnie zostałeś przywołany.
Tak, skomentuj coś na ten temat.
Skomentuj.
Paweł tutaj akurat był.
Bo jesteś mądrzejszy od nas trochę w tym temacie.
Zgadza się. Paweł tutaj był i naprawdę fajny film nakręcił, którego osobiście polecam, bo go mam za sobą obejrzanego i no jest miejscówka naprawdę godna polecenia, jeżeli chodzi o tematy kolejowe. No ale niestety zdewastowana już konkretnie.
Jest prąd?
Nawet ten. 220 albo 24. Rozdzielone. Całe te.
Tutaj po prostu jest.
O, to jakaś wajcha ogółem. Do sterowania. Nie wiem czym, nie, bo się nie znam, nie powiem. Oświetlenie. No trochę pusto. Tutaj była jakaś szatnia pociągowa, tu wieszaki są. Czy coś w tym deseń?
Możliwe. A może szatnia dla tych?
Maszynistów?
Nie, dla pasażerów. Jakaś specjalna.
A być może. No tutaj jeszcze kawałek logo PKP z orzełkiem, z koroną. Zastanawia mnie ten orzełek. Bo w latach 50.
Orzełek ma koronę.
były bez korony orzełki wszędzie chyba, nie?
No tak. Ja myślę, że to mogłoby być później dolepione, nie?
Możliwe. Właśnie ostatnio na chacie takiej jednej opuszczonej znaleźliśmy guziki od munduru Wojska Polskiego właśnie bez orzełka, to z wczesnych 50.
Mhm.
O, to jest dobry pomysł, żeby się tam wpierdzielić.
Ty co? Co tam małpujesz?
Kominy będę czyścił.
Kominy będziesz czyścił?
Kominiarz.
Powodzenia. Tylko uważaj na trakcję, co?
Nie tam.
A łazimy po dachach jak Meksykano?
Dawaj.
Tylko żeby nas soki nie zauważyły. Nie wycisnęli z nas wszystkich soków.
No nie. Ale można właśnie.
No można jak najbardziej.
Bo gdzie ma ten obszar?
Powiem ci, że z tego dachu można się spierdzielić, bo on jest półkolisty i śniegiem pokryty. To nie radzę. No. Takie średnie warunki do chodzenia po tym. Ten jest mniej półkolisty. Ale mimo wszystko jakoś nie ufam. Nie będę ryzykował, szanowni państwo. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I mógł soki zauważyć, to lepiej się tak nie pajacować na dachu. Tak więc tyle powinno wystarczyć.
Coś ciekawego, czy dalej lecimy?
To jest pocztowy, jak dobrze pamiętam.
Wyglądał.
Tak?
Ten z klapami.
O kurwa. Trochę ślizgo. Trochę to ślizgie. To się nie otwiera? Czy się otwiera całe te?
A ja sobie to zrobię.
O, dzień dobry, szanowni państwo. O. Kanapeczki i szafeczki.
Tutaj podobnie. Ale tu burdel. O matko boska. Straszny. Kurwa. Jaki tu burdel jest.
No. Ale on jest fest rozjebany. Jak byliśmy pierwszym razem, to w miarę ładnie był zachowany.
Tak? A kiedy to byliście?
O kuźwa, nie pamiętam. Z rok temu na pewno.
Aha. Tutaj burdel straszny.
Tutaj to było dosyć ładnie.
No to ładnie się zmieniło w ciągu roku.
Ale tam podobno nie
To jest burdel potężny.
Nie ma wagonówek?
Nie.
Jak są tirówki, to mogą być i wagonówki, nie?
No właśnie.
Niestety nie. Tutaj elewacja, że tak powiem, tego pociągu trochę się różni. Jest taki, jakiś, nie wiem, pancerny. <laughs> Tak wygląda.
PKP. Zobacz, jaki ładny resztka orzełka.
No to było ładniejsze. O, węgiel. Węglem palili w tych pociągach.
Ja.
To fajnie wygląda.
Coś tam jest ciekawego?
No. Nie wiem jeszcze.
Pordzewiały. Rdza aż piszczy.
Trzeszczy i wrzeszczy. Wajcha Boża. Jest jakaś chata. Mam nadzieję, że to nie ma jakiegoś ciecia w tej chacie. Zerknijmy, co tutaj się znajduje. Zobaczmy tam, gdzie był ten węgiel. Tak, to był piec na węgiel normalnie. Piec na węgiel to kibel. Całkiem ciekawego kształtu.
Ja idę tak.
Też jakieś sleepingi były.
No ale już nie takie hardkorowe.
No. To jest otwarte? Czy nie? Nie, to trzeba się przez okno
O, gniazdko. 220. A to co, na pochodnie? Kurwa.
Średniowieczny pociąg? O kurwa. A tutaj mamy logo PKP.
Jakaś szafeczka elektryczna była. Mogę dowejść tu?
Tak, zapraszam. Nawet i usiąść można.
Dobry. O. Nie wiem, czy bym chciał tu siadać, jak tutaj dużo może będę ich spało, srało i szczało.
Tak, da się potem skakać.
Nie wiem, bo zaczadziejemy od kurzu. Urbex to nie skakaizm.
Urbex to nie skakaj.
Jest jakaś dziurka wspaniała. Tutaj podłoga trochę dziurawa jest.
Mhm.
Żeby się ogółem nie zawaliła pod nami.
Nie, raczej chyba nie. Już bardzo dużo.
I to już finał naszej podróży w tym miejscu.
Nie.
Jeszcze są dalej?
Finał masz tam.
A tam jest dużo zabudowań, tam miała przypału.
Nie wiem, to się okaże.
<laughs> Aha. I to lubię. O, tu mamy kolejny piecyk.
Musimy to sprawdzić.
O, tutaj taka kierownica była. Tego typu, trochę inna. Więc zmierzamy do tej wspaniałej lokomotywy. Póki co. Tu jest jakiś samochód, stoi, mam nadzieję, że nie będzie przypału.
Taka pompa, nie? Do parowozu.
O cholera, no.
Zajebista.
Duży kran. I co oni tak ręcznie machali tym też?
Nie no, chyba ręcznie.
Ale masz taką wajchę.
No to...
Jakby ręcznie miało być robione.
A, wiesz dlaczego to jest? Przekręcali.
Możliwe.
Jako dźwignię przekręcali na tory.
A możliwe.
I się lało.
Możliwe.
Można i tak.
Bardzo prawdopodobnie.
To był prysznic dla węglarzy.
I za węglołaku. O Jezus Maria.
Dla murzynów.
Ej,
<laughs> No, stestował, że tak to właśnie działa. A tutaj wspaniały ciopąg.
ej, fajnie.
Niestety bym się wypowiedział na ten temat, ale się nie znam, więc się nie wypowiem.
Może opowiedz ten wiersz o lokomotywie, jak to było?
Ja? Jaki wiesz?
Ma.
A ja? Tuwima? Nie pamiętam.
Piękny chyba. Zobacz, otwarte drzwi.
Jest orzełek.
Oczywiście, że jest dostępny.
A ten orzełek już bez korony jest.
To taki komunistyczny bardziej orzeł.
No. Ale to musi być z lat 50.
Wejść Chodzili wszyscy.
Chociaż jest na pewno starszy, ale bez orzełka jest.
To jest parowóz.
O, bez korony orzełek.
Wow!
Fajnie, no?
Fajne coś, ale nie wiem, jak to się nazywa.
Całe te.
Takie pokrętła jakieś.
Całe te to się nazywa.
Chodźcie najpierw wy.
Cholera. No, wygląda to całkiem fajnie.
Zrobię
Ale zobacz, tak namalowane są też.
jak jakiś sprzęt, jak z Jatamana. Nie?
Wskaźniki, czemu tak namalowane są po prostu markierem?
A rzeczywiście, normalnie flamajstrem. Ktoś, że tak powiem, robił renowację tego.
To jakie ten?
Trochę komuś nie wyszła ta renowacja tych cyferek, a chociaż te kreseczki są, też nie są równe, zobaczcie.
Konewka? Trochę. Czekaj, wajcha jeszcze. Wszystko było odmalowywane w jakiś sposób.
Fajne, dobrze, ale zwróćcie uwagę, te cyferki namalował tak totalnie krzywo tam.
Widać farbę. No.
Czyli po takiej renowacji historycznej, można powiedzieć.
Pewnie ta. Dobra, teraz obczajamy trochę nowsze pociągi.
Zaraz będzie zachód słońca.
Słynnej N-ki, N57.
NK.
NKWD. O!
O, mamy całe te.
To jaką pan chce jechać?
Dzień dobry.
A ręczny.
<laughs>
To tam jest taki pomieszczenie WC.
WC kwadrans.
To całe te.
Tak.
O, to jest to.
A gdzie pan ma kierownicę? <laughs>
Tutaj.
Wow.
To są biegi, nie?
Świetnie, świetnie to zachowane jest, naprawdę.
Całkiem, całkiem.
Rewelacja.
Już troszeczkę widać, że pewni bezdomni się tu wdarli, ale bez porównania, nie, Gregory?
Z jakich lat może być ten pociąg?
No.
Do tych wcześniejszych.
Fantastyka. Melon, w jakich latach Enki jeździły?
Melon.
To niedawno takie.
Świetność Enek to podejrzewam lata 70., 80. i 90. Najczęściej wtedy Enki.
No ja Enkami jeździłem.
Ja już takim jechałam na Woodstock, ale to było 15 lat temu.
W sumie Enki... O Jezu.
No.
O, takie to było.
No dawno.
Kiedy to było, nie?
Chyba 15 lat temu.
No, miałam
15 lat temu, kiedy to było?
15 lat temu. Ja zasiądę tutaj, zobaczę jak się siedziało.
Proszę uprzejmie.
Dobra, gdzie jedziemy?
Czy robiłeś coś takiego w swoim życiu?
Następna stacja defekacja.
Ja robiłem. Ja robiłem.
O, tutaj się wysyłało bombę na Hiroshimę.
Ale nie, no to
jedną fotkę.
tego typu
Ładne, ładne. Jeszcze nie siedziałem w takim całym tym. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o te pociągi, lokomotywy i tak dalej. No jeśli wam się podobało, to wiecie co zrobić. Dziękujemy tutaj Urbex Team Kwidzyn za zaprowadzenie nas w tą fajną miejscówkę, za wspólną eksplorację. Oczywiście wbijajcie na ich kanał. I to było na tyle. Dzięki i na razie.
Heja, trzymajcie się.
Siemano.